Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże. A witam Was dzisiaj w czwartek, 2 listopada. Piękny dzień, naprawdę Polska, złota jesień. Dobrze tak z rana wziąć, przespacerować się, aby właśnie dotlenić może umysł na cały dzień. Jak tak sobie spacerowałem po parku w Jarosławiu, zastanawiałem się nad tym, co gdzieś widzę na TikToku. Widzę dużo różnych fajnych filmików, w szczególności młodych ludzi, którzy nagrywają i dzielą się swoją wiarą. Dzielą się tym, co Pan Jezus zrobił w ich życiu. Widzę, że czytają Pismo Święte, odkrywają wiele prawd. Niestety też widzą, że to, w czym do tej pory żyli, zupełnie ma się nijak. Nie, niestety, a właściwie bardzo dobrze, bo kiedy prawda Słowa Bożego działa, to znaczy, że możemy właśnie nawrócić się, zmienić ten swój sposób myślenia i podporządkować się temu właściwemu myśli Bożej. No i dostrzegamy, że nasze myśli, nasze pomysły, a niejednokrotnie też nie nasze, tylko gdzieś zaczerpnięte od innych, tak z pokolenia w pokolenie, niestety nie były tymi właściwymi. I to nie dlatego może, że ktoś chciał nas zwieść czy przyprowadzić do złego. No gdzieś tak nauczyliśmy się i tak dalej szło. Na szczęście wierzę, że Duch Święty poruszył serca i właśnie cieszę się, że ludzie zaczynają sięgać do Pisma Świętego, czytać, studiować i rozważać to Pismo. Niestety też obserwuję, że wiele osób jakby przez to pogniewało się na Kościół. No, myślę tutaj o Kościele rzymskokatolickim, ten, który jest dominujący w Polsce. I odczytuję też niektóre filmiki, że są tacy zbulwersowani na to, że może żyli w kłamstwie i zostali oszukani. Kochani, czy Kościół rzymskokatolicki oszukał? No, możemy dużo dyskusji prowadzić na ten temat. Natomiast może warto zostawić takie boczenie się, taką obrazę na to, co się działo w naszym życiu i cieszyć się tym, co właśnie Pan Jezus przez swoje słowo robi w naszym życiu. Natomiast chciałbym Was zachęcić, bo może to jest rzeczywiście normalne, że odchodzimy z tego miejsca, w którym byliśmy. Pytanie tylko, czy słusznie się gniewamy na tych ludzi, że nas może zwiedli. No przecież każdy z nas jest dorosły. W Polsce wszyscy umieją właściwie czytać, więc sięgnięcie do Słowa Bożego, w szczególności, że Kościół rzymskokatolicki zachęca do tego, aby czytać Słowo Boże i odkrywa tą prawdę, więc odkrywamy bardzo dobrze. A że byliśmy zwiedzeni? No po prostu wcześniej nie czytaliśmy Słowa Bożego, które mogłoby nam pokazać, albo inaczej, pokazać nawet jak pokazać, przecież Należy wszystko sprawdzać ze Słowem Bożym. Nawet to, co mówi ksiądz na ambonie. Przecież to też jest człowiek. Zawsze mógł się pomylić. No a skąd wiemy? Możliwe, że i on jeszcze nigdy nie przeczytał całego słowa. No niestety, takie przypadki się zdarzają. Ale chciałbym was zachęcić i podpowiedzieć, aby ci, których porusza Słowo Boże, nie zaprzestawali społeczności. Wiele osób mówi, no, że jest wierzących, ale niestety nie chcą mieć nic wspólnego z Kościołem. Sięgają do Pisma Świętego, czytają, dzielą się tym wszystkim też na TikToku. To jest bardzo dobre i uważam, że tak należy robić. Wiara nie jest niczym prywatnym, tym powinniśmy się dzielić. Natomiast Pismo Święte mówi, że Bóg powołał nas do społeczności. Możemy to przeczytać na przykład w pierwszym liście do Koryntian. A w Dziejach Apostolskich, tam gdzie jest właśnie opisane formowanie pierwszego kościoła, jest napisane, że oni byli wszyscy razem, na jednym miejscu. I tak właśnie Kościół powstawał i tak się formował. I kochani, chciałbym was zachęcić do tego, abyście nie odchodzili od społeczności. Możliwe, że jesteście pogniewani na swoją społeczność, ale też chciałbym was poinformować, że nie tylko jeden kościół, nie tylko Kościół rzymskokatolicki jest w Polsce. Jest naprawdę wiele innych kościołów zarejestrowanych, prawdziwych, opierających się na Słowie Bożym. I oczywiście w tych innych kościołach też również może się zdarzyć tak, że cała ta społeczność, cała ta nauka niestety nie jest oparta na Słowie Bożym. Ale jest wiele takich kościołów, które właśnie opierają się na Słowie Bożym, które są kościołami Jezusa Chrystusa, które są kościołami biblijnymi. Wiem, że to jest takie dość ciężkie, aby właśnie znowu podejmować to ryzyko, bo znowu trafię do jakiegoś złego kościoła. Niestety może się tak zdarzyć. Ale kochani, jeżeli macie Słowo Boże, Pismo Święte, które czytacie i to Pismo wam pokazało prawdę i potrafiliście wyjść z nieprawdy, to przecież dlaczego miałoby się to stać powtórnie? Więc jeżeli zaufaliście Jezusowi Chrystusowi, nie macie się czego bać. Możecie iść za Nim, macie Jego Słowo, Jego latarnię, pochodnię, która oświeci wszystko i pokaże, czy ten Kościół, do którego właśnie trafiliście, gdzie chcecie właśnie mieć tą społeczność, a powinniście ją mieć, jest prawdziwy, czy jest oszukany, czy też może tam ktoś nie zbadał w ogóle Pisma i opiera to na swojej nauce. Nie bójcie się. Poza tym podpowiem jeszcze kolejną rzecz. Wiele kościołów, wiele zborów, parafii, jakkolwiek to oni się tam nazywają, wspólnot, dzisiaj transmituje swoje nabożeństwa, swoje spotkania w internecie. Zawsze można wejść przecież i zobaczyć, jak to nabożeństwo wygląda, zanim podejmiecie tą decyzję. Ja sam wychodziłem z kościoła i wiem, jakie to jest trudne, wiem, ile mi to zajęło. Ponad 2 lata męczyłem się, a jeszcze po wyjściu naprawdę wracałem myślami i nie dawało mi to spokoju. Natomiast Bóg powołał nas do społeczności.
Dzisiaj cieszycie się, że odkrywacie Słowo Boże i bardzo dobrze, ale zobaczycie, jak wiele możecie jeszcze odkryć i jak wzrastać w Bogu przez Ducha Świętego właśnie kiedy jesteście w społeczności. Dlatego zachęcam Was, przyjdźcie do społeczności. Nie zostaniecie sami tam w tym internecie, na TikToku. Jeżeli ktoś jest z Jarosławia, serdecznie zapraszam do Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej, ulica Sobieskiego 3, właśnie w Jarosławiu. Mamy transmisję nabożeństw na YouTube. Kanał nazywa się Na Wąskiej Drodze. Można sprawdzić. Można oczywiście przyjść, zobaczyć, kim jesteśmy. Nabożeństwa w niedzielę godzina 10. Oczywiście to jedna tylko z opcji, ale nie zostawiajcie, przepraszam, nie bądźcie sami w internecie. Szukajcie społeczności, bo tak mówi właśnie Pismo Święte. Pozdrawiam serdecznie, życzę wspaniałego czwartku.